Najśmieszniejsze kawały. Odcinek szósty. Piłka nożna. Po meczu trampkarzy trener mówi do jednego z chłopców z drużyny, czy wiesz, co to jest współpraca? Co to jest zespół? Chłopczyk potakuje. A czy rozumiesz, jak ważne jest to, żebyśmy razem wygrali? Chłopczyk znów przytakuje. Więc, kiedy sędzia odgwizduje twój faul, rozumiesz, że nie wolno się z nim kłócić, przeklinać i kopać go? Mały piłkarz znów pokornie kiwa głową ze zrozumieniem. W porządku, mówi trener. To teraz idź proszę, i wytłumacz to swojej mamie. Pukanie do bram raju. Otwiera święty Piotr. Przed nim piłkarz Grzegorz Rasiak. Ktoś ty? Pyta święty Piotr. Jestem piłkarzem polskiej reprezentacji. Skoro tak, to jak trafiłeś do bramy? Mecz Polska-Brazylia. Piłkarze Brazylii wchodzą do szatni. Patrzą, a tam tylko jedna koszulka dla Ronaldinho. No to mówią mu, Ronaldinho, dobra, będziesz grał sam. Reszta drużyny poszła do pubu na piwo. Ronaldinho sam bez bramkarza nieźle się spisywał. Reszta drużyny w pubie po jakimś czasie włączyła telegazetę, żeby zobaczyć, jaki wynik. 0-1 dla Brazylii, 30 minuta Ronaldinho, no to się cieszą. Jakiś czas później patrzą, a tam koniec meczu i wynik 1-1, 80 minuta Rasiak. Następnego dnia spotykają się z Ronaldinho i mówią, ej, stary, czemu strzelili ci bramkę? Przecież tak dobrze ci szło. No wiecie panowie, odpowiada Ronaldinho, w 50 minucie dostałem czerwoną kartkę. Podczas meczu piłkarskiego, siedzącego na trybunach malucha zagaduje mężczyzna siedzący obok, przyszedłeś sam? Tak, proszę pana. Stać cię było na tak drogi bilet? Nie, tata kupił. A gdzie jest twój tata? W domu, szuka biletu. W Polsce panuje kryzys piłkarski, więc zarząd próbuje coś zmienić. W tym celu organizuje kilka meczy towarzyskich. Z wielu kandydatów na trenera wybrany zostaje Rosjanin. Gramy z Armenią, piłkarze wychodzą na boisko, ale skandal, przegraliśmy 6-0. Zarząd po tym meczu zwolnił trenera, a w jego miejsce zatrudnił Niemca. Mijają 3 miesiące. Nadszedł kolejny mecz z San Marino, piłkarze wychodzą na boisko, ale skandal, przegraliśmy 8-0. Po tym meczu zarząd zwolnił Niemca, a zaryzykował zatrudnić Polaka. Nadszedł ten najbardziej oczekiwany mecz z Brazylią.
Najpierw wychodzi trener, ale ze sporym plecakiem na plecach. Następnie wchodzą piłkarze i sędzia, a Brazylijczyków nie ma. Sędzia czeka 5, 10, 30 minut, aż wreszcie wygrywamy walkowerem. Po meczu zarząd pyta Polaka, jak ty to zrobiłeś, a Polak na to, chyba nie na darmo stroje im zarąbałem. Do reprezentacji Polski trafił Murzyn. Na pierwszej odprawie przed treningiem trener narysował na tablicy wielki prostokąt i zaczął uderzać w niego piłką. Piłka, rozumiesz? Bramka, tu, prostokąt. Bramka, piłka do bramki to dobrze, rozumiesz? Wstał nasz Murzyn, lekko wkurzony i odzywa się do trenera: panie trenerze, ja od kilkunastu lat mieszkam w Polsce, mam tu żonę, dzieci i studiowałem filologię polską. Trener popatrzył na niego ze zdumieniem i powiedział, siadaj synu, ja mówię do Rasiaka. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę. Więcej podobnych filmów znajdziesz na moim kanale.